Siemanko, ja jestem NirraPlayGames kropka P L, jest dzisiaj ze mną.
Lolebel!
Tak. I mamy fajną stronkę z żartami. I ja przeczytam jako pierwszy żart na rozpoczęcie. I tak. E, spadki na giełdach, szalejący kryzys eko- ekonomiczny. Przychodzi ośmioletni synek do tatusia i mówi, że chce rowerek. Tatuś na to, nie mogę ci kupić rowerka, bo zaciągnęliśmy duży kredyt na dom. A na dodatek mama w zeszłym tygodniu straciła pracę. Następnego dnia tatuś wstaje i widzi, że synek się spakował i chce się wyprowadzić, więc go pyta dlaczego. Synek na to. E, wczoraj wieczorem przechodziłem obok waszej sypialni i słyszałem, jak mama powiedziała, że już odlatuje, a ty za chwilę powiedziałeś, że też zaraz doje- od- dojedziesz. Musiałbym, musiałbym, musiałby, musiałbym być zdrowo pierdolnięty, żeby zostać tu sam z tak wielkim kredytem i bez rowerka.
Se stary słyszałam, że się ostatni raz gratuluj. Przy, przyznaj, radna jest twoja żona. Słyszę mówią, że podobno do Matki Boskiej. Niemożliwe, pokaż zdjęcie. O, ma, Matko Boska.
<laughs> Teraz ja drugie. E, tato, co to jest? To są czarne jagody, synku. A dlaczego są czerwone? Bo są jeszcze zielone.
Jak się nazywa morze w księgarni? Czarnoksiężnik.
<laughs> Dlaczego sułtan nosi szelki? Dla, dla, dlaczego? Bo mu spodnie spadają.
Gdzie mieszka bezdomny pselart na ulicy?
Na ulicy. Taka poprawka, autokorekta. E, dobra. A, no, no, no. Ładuj się.
Dlaczego, dlaczego wy?
Czekajcie, niech mi się tylko stronka załaduje, to wam przeczytam kolejny. Dlaczego w Lidlu są puste półki? Bo jest tydzień afrykański! <laughs>
My, my złapać złotą rybkę. Uwolnij mnie, to spełnię twoje trzy życzenia. Powinno być odzarowane mes mesą i zjeść zającą pół gotowe.
Okej. E, po skończonym egzaminie profesor wpisał do indeksu studenta... E, sorry, od nowa. E, po skończonym egzaminie profesor wpisał do indeksu studenta tylko jedno słowo. Idiota. Ten przeczytał, popatrzył na profesora i mówi: ależ pan roz, roztargniony. Miał pan wpisać ocenę, a pan się podpisał. <laughs>
Tatusiu, jak tak suresko? Wiesz, kim chcę zostać w przyszłości? No kim? Baletnicą! Daj spokój, Sołoż, nie wygruwaj się. Ale tato zawsze mi mówi, że mogę być kim chcę. Poza tym mamusia była baletnicą. Wiem, kochanie, ale ona miała nogi.
O lol. Gdzie, gdzie są rzeki bez wody? W Afryce.
Wiesz, jak to zobaczył wszystkie odcinki Mody na sukces lektor?
<laughs> Dobra, trzecia strona. Już przeczytamy. I tak. Ja chciałam sobie spisać te żarty do odcinka jakiegoś, ale dobra, później to zrobię. E, dlaczego w Modzie na sukces jest tak dużo nowych aktorów? Bo starzy poumierali! <laughs>
<laughs> Dlaczego Hugno... No, sobie odcinku. Dlaczego Chuck Norris nie zagra w Titanicu? Bo wszystkich by uratował. O! To wszyscy też.
Teraz ja. Wow, ale długi mam. Poli- Jasia przychodzi do taty i pyta.
<laughs>
Tato, co to jest polityka?
Mi się długi powiedział.
Polityka, synku, to, to kapitalizm. Ja jestem kapital- kapitalizm, bo ja zarabiam.
Idziesz na Skype'a?
Twoja mama to, to rząd, bo rządzi pieniędzmi. Dziadek to związki zawodowe, bo nic nie robi. Pokojówka to klasa robocza, bo sprząta i pracuje. Ty, synku, jesteś ludem, bo towarzyszysz społeczeństwu, społeczeństwo, a twój mały braciszek to przyszłość. Tato, ja się z tym prześpię i może zrozumiem. Jasio poszedł spać, w nocy budzi go płacz małego brata, który zrobił pieluszkę. Jasio poszedł do pokoju po mamę, ale nie, nie mógł jej obudzić, więc poszedł do pokoju pokojówki. Wchodzi, a pokojówka zajęta z tatą, a przez okno zagląda. Dziadek, zagląda dziadek. Jasia nikt, Jasia nikt nie zauważył, bo szybko wyszedł, wrócił do swojego pokoju, uspokoił braciszka i poszedł spać. Rano Jasio wstał i zszedł na dół. Tato mówi, mówi do niego. Tato mówi do niego. No i co, Jasiu, już wiesz, co to jest polityka? <laughs> Tak, tatusiu, wiem. Kapitalizm wykorzystuje klasę roboczą, związki zawodowe się, te, się temu przyglądają. E, podczas gdy rząd śpi, lud jest ignorowany, a przyszłość leży w gównie. <laughs> To jest polityka, tatusiu.
Laska po imprezie. Chłopak odprowadza swoją dziewczynę do domu. Po imprezie, kiedy dochodzą do klatki, facet czuje się na wygranej po pozycji. Podbiera na dron, dronią osianę i mówi do dziewczyny: kochanie, a gdybyś mi tak zrobiła laseczkę, to ty jesteś nienormalny? No tak, szybciutko, nic się nie stanie. Nie, a jak wyjdzie ktoś z rodziny wyrzuci śmieci albo jakiś się im nie rozpozna, ale to tylko laska, nic więcej, kobieto. Nie, a jak to będzie wychodzić? No dawaj, nie bądź taka. Powiedziałam ci, że nie i koniec. No weź, tu się słyszysz.
Slich... Co?
To się schylić.
Sys i nikt się nie zobaczy, grupia, nie. W tym, w, w tym momencie pojawią się siostry drużyny z koszuli nocnej. Słuchana i mówi, tata mówi, że już wysuszyliśmy śmieci i masz mu zrobić tą laskę, to cholery, a jak mnie, to ja mu zrobię, a, a jak mnie to, tata mówi, że zejdzie i mu zrobi, tylko niech zdejmie rękę z tego, tego domofonu, bo jest kurwa cyrano.
Dobra, złodzieje. Dwaj złodzieje kradną w domu miliardera. E, cenne przedmioty. Nagle podjechała policja, a oni uciekają po, po płochu. Biegną, patrzą, pa, patrzą przepaść. Jeden mówi, skaczemy? No co ty, ja, ja nie samobójca. To ja mam pomysł. Ja zapalę latarkę, a ty przejdziesz po promieniach światła. <laughs> Może być. Ja nie debil, ja będę przechodził, a ty mi latarkę zgasisz.
W lesie. Seryjny mordercą seryjnej kobiety do lasu w wiadomym celu kobieta przerażona, ale ponuro i zimno w tym lesie, bardzo się boję. No, a, a ja co mam powiedzieć? Będę wracał sam.
Czwarta strona, dobra, teraz ja.
To... Jasiu!
<laughs>
<laughs> Okropny Jasiu. No nagrywam!
E, Jasiu! Dobra, czekaj, to ja o Jasiu teraz muszę czytać, tak? Dobra. E, Jasiu wieczorem biegnie do taty i mówi: Tato, tato, dom nam się pali. Serku, uciekaj szybko z domu, tylko cicho, żeby ma- żebyś matki nie obudził.
Jasiu, Jasiu, biegnę szybko do rodziców i krzyczy, mamo, tato, dziadek się powiesił na strychu. Rodzice szybko biegną na strych, ale nikogo nie ujrzeli. Na to Jasiu, ha, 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 ale was nabrałam, dziadek, dziadek się powie, powiesił w piwnicy.
<laughs> Teraz ja. O Jezu.
Co? Aha.
Dobra, ale to jest przecież ten żart. No to wiesz.
No.
No, no to wiesz, to jest tylko dla rozrywki widzów. Ale w sumie to już mamy osiem minut, to może w następnym odcinku. Resztę.
No, zaraz nagramy kolejne.
No właśnie, no to cześć, w następnym odcinku będzie więcej żartów z tej stronki. Nie podajemy linka. Ha, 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 ha.
No, musi się znaleźć. Kto znajdzie ten link, to...
Cześć, na razie. To może to wystąpi z nami i też będzie czytał te żarty.
No.
No i cześć. E, pa, pa.
To nagrywaj drugi.